Tam ludu swego odwiedza ściany, bo pragnie bawić między ziemiany. Tam ludu swego odwiedza ściany, Tam ludu swego odwiedza ściany,
Tam ludu swego odwiedza ściany, bo pragnie bawić między ziemiany.
Jezu Królu Polski, uznajemy Twoje prawo 10 przykazań jako podstawowe, obowiązujące prawo w naszej ojczyźnie.
Chcemy, żebyś królował nad nami.
Jezu Królu Polski, uznajemy wyższość Twojej woli nad wszelką wolą ludzką.
Chcemy, żebyś królował nad nami.
Jezu Królu Polski, Tobie powierzamy los naszej ojczyzny, jej wiarę, moralność i dobrobyt.
Chcemy, żebyś królował nad nami.
Jezu Królu Polski, Tobie oddajemy naszą młodzież i dzieci, abyś sam pokierował ich nauką, rozwojem i przyszłością.
Chcemy, żebyś królował nad nami.
Jezu Królu Polski, Ciebie uznajemy naszym królem i obrońcą i tylko u Ciebie szukamy pomocy.
Chcemy, żebyś królował nad nami.
Jezu Królu Polski, wyrzekamy się pomocy sojuszników, którzy znieważają Twoje prawo.
Chcemy, żebyś królował nad nami.
Ty wybrałeś Polskę na dziedzictwo swoje.
Ty wybrałeś Polskę na dziedzictwo swoje.
Bądź nam królem Polski, my królestwem Twoim.
Bądź nam królem Polski, my królestwem Twoim.
Wypełnienie odpustu zupełnego za procesję. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra.
Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo.
Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus.
Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen.
Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto.
Sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen.
Jezu, Królu Polski, wyrzekamy się wszelkiej pomocy innych narodów, która nakładałaby zobowiązania na nasz naród sprzeczne z Twoją wolą.
Chcemy, żebyś królował nad nami.
Jezu, Królu Polski, przed zasadzkami szatana.
Obroń nas.
Jezu, Królu Polski, przed wrogimi narodami.
Obroń nas.
Jezu, Królu Polski, przed narzucaniem nam obcej władzy i prawa.
Obroń nas.
Jezu, Królu Polski, przed politykami działającymi w interesie obcych państw.
Obroń nas.
Jezu, Królu Polski, przed podstępnym planem masonerii wobec ludzkości.
Obroń nas.
Jezu, Królu Polski, przed sprzedażą polskiej ziemi w obce ręce.
Obroń nas.
Jezu, Królu Polski, przed rugowaniem polskich rolników z własnej ziemi.
Obroń nas.
Jezu, Królu Polski, przed współczesną kolonizacją Polski.
Obroń nas.
Jezu, Królu Polski, przed ideologizacją Wielkiej Rewolucji Francuskiej i Piłsudczyzny.
Obroń nas.
Jezu, Królu Polski, przed niewolniczą pracą Polaków na Zachodzie.
Obroń nas.
Procesja stop, przyklękamy.
Panie Jezu, mój Królu, 29 już dzień chodzimy z Tobą po granicach naszego państwa i błagamy, przyjdź i pomóż. Pokrzyżuj plany złego, plany masonerii i demokracji wobec naszej ojczyzny. Pobłogosław to swoje dziedzictwo. Czym prędzej przyjdź i przejmij je w posiadanie. Niech Polska stanie się narzędziem Twoim, Twojej łaski dla całego świata. Błogosławię przód i tył procesji. W znaku tym błogosławię wszystkich Polaków, którzy żyją na naszej polskiej ziemi. I błogosławię wszystkich Polaków, którzy są za granicą. Panie, uchroń tę ziemię od imigracji. Ta ziemia jest przeznaczona dla Polaków. Każdy naród otrzymał swoją ziemię i swoje miejsce. Wszystko to, co nam, Panie, proponują, to jest wbrew Twojej woli. My chcemy zachować swoją tożsamość, godność i ducha i duszę Polski. To to
Melchizedek król Salemu ofiarował Panu swemu chleb i wino na znak owej tajemnicy Chrystusowej. W mannie, co lud w puszczy bierze, i w Izaaka ofierze. W chlebie Eliasza podpłomnym, który staje się niezłomnym. I w baranku tym paschalnym jest niebieski chleb widzialny. Uczyń, Jezu dobry, z nieba nas godnymi tego chleba. Jezu Królu, Tyś jest prawem i Tyś wodzem nam łaskawym. Pokrzep słabe duszy siły, aby Cię w tym chlebie czciły. Jezu Ojcze miłosierny, chociaż człowiek Ci niewierny, przebacz jednak nasze winy, przebacz jednak nasze grzechy, a litośnie zlej pociechy. Byśmy łaską Twą zdarzeni, w cnocie byli umocnieni, a z ojcowskiego dziedzictwa dostąpili uczestnictwa.
Procesja rusza.
Tobie, Panu, wieczna chwała.
Tobie, Wielbiciele, Tobie moce i niebiosa.